E sześćdziesiąt dziewięć, Lag pięć w barwach żółtych. Tutaj pokażę, bo znalazłem sobie w necie takie zdjęcie. Ja taki właśnie miałem zestaw startowy PIKO Junior, identyczny. I mam go w ogóle, tylko tu widzimy, mam wagony żółte, a tu są pokazane pomarańczowe te wywrotki, a niebieski elektrobus mam na makiecie, tam z tyłu stoi. Tylko właśnie chciałem pokazać, właśnie był taki zasilacz na baterię. To trochę nie pamiętam, że tam wchodziło sześć albo osiem baterii R osiemdziesiąt, znaczy R dwadzieścia albo R czternaście. Teraz tego właśnie nie pamiętam, już to były takie te duże, okrągłe, grube baterie. Ale ja ten zasilacz wywaliłem, bo to na baterię to tam kicha, bo jak baterie się robiły słabe, to potem napięcia nie było. I to ja ten zasilacz wywaliłem, ale to on był kupiony w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku. Taki właśnie zestaw startowy PIKO Junior. Taki obrazek był na pudełku. Wszystkie takie lokomotywy, wagony z tego pudełka mam. No i ten elektrobus niebieski E sześćdziesiąt dziewięć mam. I węglareczki mam akurat żółte, nie pomarańczowe. Tutaj mamy żółte. Tak właśnie. Tylko akurat dzisiaj na makiecie bawię się składem. Akurat się bawię składem żółtym, innym. Ale chciałem właśnie takie coś pokazać, jaki ten zestaw wyglądał. A tu mamy y, spalinowóz, znaczy E sześćdziesiąt dziewięć, ale wersja pikowska uproszczona, czyli bez pantografu. Ale sobie przerobiłem samoróbka, skład strażacki. Tutaj muszę na zakrętek uważać, bo silnik jest bardzo mocny. Raz mi go z zakrętu po prostu wystrzeliło. Dlatego muszę tutaj ostrożnie z napędem. To jest moja samoróbeczka.